Dzień dobry, moi kochani cudowni. Witam was w niedzielę, słuchajcie. Oczywiście kawka musi być. Kawka najlepiej smakuje we dwoje, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Słuchajcie, chciałam wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie życzenia noworoczne, za urodzinowe, za bożonarodzeniowe, za wszystkie cudowne słowa, które żeście mi wysłali. Oczywiście musiałam się z wami przywitać osobiście w tym nowym roku. No i kawę piję z wami. Ale ja nie o tym, moi drodzy. Dzisiaj mam do was szczególną prośbę. Jest między nami tutaj cudowny chłopak. Fantastyczny, porządny, mądry, inteligentny, dobry. Myślę, że o gołębim sercu. Słuchajcie, chorował przez ostatni rok. Miał problemy zdrowotne. I w poniedziałek zaczyna nową pracę, bo tamtą, którą miał, stracił. I wiecie, jak to jest? Jak zaczynamy nową pracę, to każdy z nas jest zestresowany, słuchajcie. Nowi ludzie, nowa praca. Czasami ciężko się odnaleźć. Ale myślę, że po jakimś czasie człowiek się przyzwyczaja do nowej pracy, słuchajcie. I mam dla was, dla niego, dla tego chłopaka, mam, słuchajcie, piosenkę. Ona jest troszkę liryczna, troszkę taka melancholijna, ale najważniejsze są w niej słowa. I dzisiaj mam do was prośbę. Zamiast odnosić się w tym, co będziecie pisać, to odnoście się do niego i napiszcie mu: nie jesteś sam, albo jestem z tobą. I ja też mówię do ciebie, nie jesteś sam, jestem z tobą. I nie ma się co bać. Wszystko będzie dobrze. Kochani moi, fantastycznego dnia wam życzę. Dzisiaj niedziela, śnieg oczywiście, zimno. Ten weekend mam wolny, następny muszę pracować. Pozdrawiam was serdecznie, słuchajcie, trzymamy się razem, nie zapomnijcie. I kawusia z wami pita. Jeszcze długo z wami będę piła tą kawę. Kochani moi, uwielbiam was, całuję. Wszystkie, widzę wszystkie teksty, które piszecie do mnie. Jesteście po prostu kochani, fantastyczni. Dziękuję wam, że mnie szanujecie, że mówicie do mnie dieta albo mówicie do mnie pani. Nigdy nikt nie mówi do mnie na ty. <laughs> Nie wiem dlaczego. Chyba dlatego, że taka stara już jestem. Kochani moi, całuję was serdecznie i wspieramy naszego chłopaka, który jest tutaj między nami, słuchajcie, i ma strasznego Pietra, żeby w poniedziałek iść do pracy. Całuję was. A ty, chłopaku, jestem z tobą. Nie jesteś sam. Pozdrawiam was serdecznie.
Kiedy noc za długa, a serce ledwo tli, gubisz swoje myśli, w środku tylko krzyk. Wiem, że to niełatwe, wiem, że boli wciąż, ale w ciemnej chwili ktoś poda swoją dłoń. Nie jesteś sam, choć czasem tak to brzmi. Gdy wokół mgła i toną twoje sny, podnieś swój wzrok, tam czeka jasny świt. W twoim sercu wciąż żyje cichy rytm. Nie jesteś sam, nigdy sam. Kiedy żal cię pali, brakuje prostych słów. Wspomnienia jak echo wracają znów i znów. Zatrzymaj się na chwilę, niech popłyną łzy, bo nawet najciemniejsza burza musi minąć dziś. Nie jesteś sam, choć czasem tak to brzmi. Gdy wokół mgła i toną twoje sny, podnieś swój wzrok, tam czeka jasny świt. W twoim sercu wciąż żyje cichy rytm. Nie jesteś sam, nigdy sam. A gdy znów poczujesz światło swoich dni, zrozumiesz, że przetrwałeś najtrudniejsze sny. Nie jesteś sam, choć serce drży jak liść. Wróci twój blask, warto dalej iść. Każdy twój krok przybliża nowy rytm. Nie Jesteś sam. Nigdy sam. Nigdy sam.